Dzień dobry, witajcie kochani. Hania z Iwoną już na posterunku, już pozdrawiają. Iwona z zimnego, zimowego Krakowa. U nas niestety wszystko płynie, ale takie są uroki zimy. Raz biało, raz czarno. Zobaczymy, jak to będzie na święta. Przydałoby się troszeczkę śniegu, żeby troszeczkę pobielić ten świat, żeby był jasny i piękny. Ale nawet jeśli tak się nie stanie, to my tą jasność i tą biel i to światło mamy w sobie, będziemy je sobie rozświetlać i z całą pewnością każdy dzień dzięki temu będzie piękny bez względu na pogodę i bez względu na to, jakie kolory zobaczymy za oknem. Zapraszam Was bardzo serdecznie do rytuałów tybetańskich. Fantastyczne ćwiczenia, uruchamiamy ciało, uruchamiamy energię, która wyzwala się z naszego ciała, która pozwala naszym organom prawidłowo funkcjonować. Uruchamiamy światełko, dzielimy się tym światełkiem między sobą, dzielimy się radością i dzięki temu z chęcią z każdego dnia zabieramy się za ćwiczenia i sprawiamy, że będziemy mogli cieszyć się życiem, zdrowiem, młodością i sprawnością przez długie, długie lata. Fantastyczna ekipa już czeka na to, żeby się poruszać i porozciągać, a my tymczasem w gotowości przypominam o tym, że będziemy pić wodę, także przygotujcie sobie koniecznie ciepłą wodę do picia. Będziemy skupiać się na sobie, na swoim ciele, wykonywać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, a jeżeli dopiero zaczynacie, to rozpocznijcie od kilku powtórzeń i powoli wdrażajcie ciało w tę gimnastykę. I przypominam również o tańcu intuicyjnym, który można razem ze mną wykonywać co czwartek o godzinie dwudziestej, jeżeli macie taką ochotę, żeby pozbyć się napięć z ciała i skontaktować się jeszcze głębiej z ciałem, to zapraszam. A dzisiaj zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i wprowadzamy myśl: w oddechu łączę ciało, ducha i umysł. W oddechu łączę ciało, ducha i umysł. I z tą myślą rozpoczynamy od oddychania i spróbujcie dokonać właśnie tego. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, zwróć uwagę na to, żeby stopy były względem siebie ustawione równolegle. Przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom w tym momencie mięśnie brzucha, tak żeby wepchnąć to powietrze do brzucha. Napełniamy go jak balonik. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu.
Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, gdy ciało obróci się maksymalnie i wtedy dopiero szybko obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i startujemy. Oddychając z uśmiechem, wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich dwadzieścia jeden. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha i jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Popij jeszcze wcześniej wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę i na wydech unieś głowę, pociągnij palcami mocno nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Oddech, łączę ciało, ducha i umysł. Piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś, popij wodę i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę. Oprzyj dłonie o pośladki, a głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu, pilnując, żeby biodra nie uciekły do przodu. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. W oddechu łączę ciało, ducha i umysł. Dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Pokręć głową w jedną stronę i w drugą, żeby rozluźnić kark. Pooddychaj przy tym. Poruszaj ramionami. Popij wodę. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę. Oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę. Wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. W oddechu łączę ciało, ducha i umysł. Dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech, wydech. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę. Połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce możesz oprzeć na łokciach, żeby uprościć sobie zadanie, a w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. W oddechu łączę ciało, ducha i umysł. Szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona mocno do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę. I do ćwiczenia dodatkowego połóż się na boku. Oprzyj rękę na łokciu, luźno ramię. Noga, na której leżysz, jest wyprostowana, palce zadarte, druga noga przyciśnięta do uda, nogi wyprostowanej. Możesz sobie pomóc ręką i zaczynamy unosić prostą nogę w górę i w dół. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. I zmiana stron. Oprzyj się na łokciu, wyprostowana noga ma zadartą stopę, drugą przyciągnij i zaczynamy. Z oddychaniem wykonujemy ćwiczenie.
I rozluźnij. Podnieś się, popij wodę. Połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na sześćdziesiąt sekund. Wytrzymaj w tej pozycji tak długo, jak długo możesz. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, przenieś ciężar ciała lekko do przodu. Mięśniami brzucha mocno trzymaj sylwetkę, zaciskaj pośladki, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, oddychaj, uśmiechaj się. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Połóż się wygodnie, oprzyj głowę na dłoniach. Zamknij oczy, pozwól, żeby ciało się zrelaksowało. Oddychaj głęboko i masuj swoje ciało oddechem. Wypuszczaj napięcie ze wszystkich mięśni. Rozluźniaj kolejno najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, Kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła. Puść swobodnie szczękę, pozwól opaść policzkom. Podziękuj swojemu ciału za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I dzisiejszą gimnastykę mamy zaliczoną. Bardzo Wam dziękuję za wspólne ćwiczenia. Dziękuję Hani i Iwonie za towarzystwo każdego dnia. Życzę Wam wspaniałego dnia i do zobaczenia jutro.